Boże, w Trójcy jedyny, pełen majestatu i miłosierdzia, Opatrzności nasza, wielbimy Ciebie i dziękujemy za wszystkie znaki Twojej troski o nas, o naszą Ojczyznę, Polskę. Dziękujemy Ci, Boże, Opatrzności nasza. Boże, który stworzyłeś świat i człowieka i wszystko, co nas otacza, a gdy nadeszła pełnia czasów, posłałeś Syna swego, aby nas zbawić. Dziękuję Ci, Boże, Opatrzności nasza. Boże, który już ponad tysiąc lat od chrztu chronisz Polskę i prowadzisz opatrznością Twoją, aby trwała mimo nieprzyjaciół i własnych słabości, a przez Jezusa Chrystusa dałeś nam Maryję jako Matkę i Królową. Dziękuję Ci, Boże, Opatrzności nasza. Boże, w który w trudnych dziejach naszej historii, a zwłaszcza w okresie zaborów, podtrzymywałeś naszą wiarę, nadzieję i miłość, a w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym pozwoliłeś nam doświadczyć wolności i niepodległości. Dziękuję Ci, Boże, Opatrzności nasza. Boże, który dałeś nam przez wieki polskich świętych i bohaterów, aby nas umacniali i wskazywali drogę, w ostatnim półwieczu postawiłeś na naszej polskiej drodze prymasa tysiąclecia, papieża Polaka Jana Pawła, księdza Jerzego Popiełuszkę, aby spełnili zamiary Twojej opatrzności wobec Polski i narodów słowiańskich. Dziękuję Ci, Boże, Opatrzności nasza. Boże, za Twoją miłość, za wolność Polski, za każdy dzień, za każde dobro, za naszych najbliższych, za każdego człowieka, za każdy uśmiech, za każdy trud i cierpienie prowadzące nas do Ciebie, za to, że jesteś.
Dziękuję Ci, Boże, Opatrzności nasza. Tobie, Boże, Ojcze, Synu i Duchu Święty, Opatrzności nasza, zawierzamy siebie samych i naszą Ojczyznę, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.